Obecnie nie wyobrażamy sobie lotów pasażerskich bez samolotów odrzutowych. Stosunkowo szybkie, komfortowe i bezpieczne. Nie było tak jednak zawsze. Powstanie bezpiecznych i komfortowych odrzutowców pasażerskich zawdzięczamy przede wszystkim konstruktorom brytyjskiego samolotu De Havilland Comet. To była pierwsza tego typu maszyna i na jej katastrofalnych niestety błędach uczył się m.in. amerykański Boeing. Po zakończeniu II wojny światowej brytyjskie lotnictwo nie znajdowało się w najlepszej sytuacji. Kiedyś potężne i zaawansowane technologicznie, teraz musiało niestety ustąpić pola amerykańskiej konkurencji. Wojna pozwoliła USA na znaczne rozwinięcie wojskowych samolotów transportowych, a powstałe do ich produkcji fabryki oraz technologie świetnie sprawdziły się przy konstruowaniu samolotów pasażerskich. W pewnym momencie niemal 90% pasażerów linii lotniczych latało amerykańskimi maszynami Douglas DC-3. Żeby wrócić do gry, Brytyjczycy musieli stworzyć coś naprawdę rewolucyjnego. Jeszcze w 1942 roku, czyli w trakcie trwania wojny, powołano specjalną komisję, która miała wyznaczyć kierunek rozwoju brytyjskiego lotnictwa cywilnego, gdy działania wojenne zostaną zakończone. Jej zadaniem było m.in. zdefiniowanie wymagań technicznych samolotów przyszłości. Komisji przewodniczył John Moore Brabazon, od którego nazwiska przyjęło się nazywać komisję Komitetem Brabazonowskim. W 1943 roku ogłoszono pierwsze wymagania dla czterech typów maszyn. Typ pierwszy, czyli duże samoloty dalekiego zasięgu. Typ drugi to samoloty średniego zasięgu dwóch rodzajów, z silnikami tłokowymi oraz silnikami turbośmigłowymi. Typ trzeci, czyli duże samoloty średniego zasięgu oraz typ czwarty, samolot pasażerski napędzany silnikiem odrzutowym. Ideę czwartego projektu wspierał przede wszystkim Geoffrey de Havilland, jeden z członków komisji, a jednocześnie założyciel pionierskiej firmy De Havilland, produkującej brytyjskie silniki odrzutowe. Tak właśnie rozpoczęła się historia samolotu De Havilland Comet. Najpopularniejsze w tamtych czasach samoloty pasażerskie z silnikiem tłokowym miały niestety wiele niedoskonałości. Ze względu na bardzo mocne drgania były mało komfortowe dla pasażerów, latały wolno i powoli zbliżały się do swojej granicy efektywności. Im były bardziej zaawansowane, tym bardziej wzrastały koszty ich utrzymania oraz konserwacji. Dlaczego więc nie zastępowano ich silnikami odrzutowymi? Uważano, że silniki odrzutowe nie nadają się do regularnych lotów pasażerskich, bo zużywają zbyt duże ilości paliwa w stosunku do swojej mocy. Brytyjczycy Znaleźli jednak rozwiązanie tego problemu. W 1946 roku rozpoczęto sekretne prace nad De Havilland Comet, a w 1949 zaprezentowano go publicznie, zaskakując cały świat. Prezentacja odbyła się w trakcie Farnborough International Air Show. Nowa, pięknie i futurystycznie wyglądająca maszyna, nawet na dzisiejsze czasy, była wyposażona w 4 zintegrowane silniki odrzutowe i mogła latać na wysokości ponad 40 tysięcy stóp, czyli około 12 km, gdy większość samolotów pasażerskich tamtych czasów osiągała dużo niższy pułap. To właśnie wysokość lotu okazała się kluczem do rozwiązania problemu efektywności silników odrzutowych. Im wyżej leciał samolot, tym rzadsze było powietrze, a tym samym malał jego opór. De Havilland Comet omijał też w ten sposób brzydką pogodę, dzięki czemu mógł lecieć niemal cały czas z bardzo dużą prędkością. Już w trakcie prób prototypu ustanowiono kilka światowych rekordów. 25 października 1949 roku maszyna wykonała lot na trasie Londyn-Trypolis-Londyn w czasie 6 godzin i 36 minut, a to wszystko z balastem odpowiadającym ciężarowi 36 pasażerów. Był to wynik dwukrotnie krótszy od tych uzyskiwanych przez samoloty Douglas DC-4 i Avro York. Podobne rezultaty uzyskano na trasach Londyn-Rzym czy Londyn-Kair. Żeby osiągnąć tak duże prędkości, samolot musiał lecieć na bardzo dużej wysokości, a to z kolei wymagało hermetyzowanej kabiny. Comet radził sobie ze wszystkim świetnie, ale niestety do pewnego czasu. Seryjna produkcja samolotu ruszyła w 1952 roku. Wtedy też rozpoczęły się jej regularne kursy. Najwięcej maszyn zakupiły brytyjskie linie lotnicze BOAC, które też jako pierwsze doświadczyły niestety nieprzyjemnych doświadczeń związanych z De Havilland Comet. 26 października 1952 roku maszyna miała problem ze startem na lotnisku w Rzymie. Wzbiła się w powietrze, ale chwilę później opadła, ślizgając się po pasie startowym, poważnie uszkadzając podwozie i pozostawiając plamę paliwa, która na szczęście nie uległa zapłonowi. Winą za tę sytuację obarczono pilota. 24 grudnia 1952 roku miał miejsce kolejny incydent w pakistańskim Karachi. Tym razem jednak nie obyło się bez ofiar. Nowy egzemplarz, nazwany Cesarzowa Hawaii, zmierzał do Sydney, skąd miał odbyć swój pierwszy komercyjny lot. Na pokładzie znajdowało się 6 pasażerów oraz 5-osobowa załoga, która dopiero skończyła szkolenie z obsługi odrzutowca.
Niedoświadczony pilot pierwszy raz startował Comet w nocy i z obciążeniem, co niestety miało katastrofalne skutki. Pilot w trakcie wznoszenia zbyt gwałtownie uniósł dziób samolotu i maszyna rozbiła się, zabijając wszystkich 11 uczestników lotu. Niestety najgorsze miało dopiero nastąpić. 2 maja 1953 roku De Havilland Comet rozpadł się w powietrzu w trakcie burzy, lecąc nad Indiami, a 10 stycznia 1954 roku kolejna maszyna eksplodowała we Włoszech. W pierwszej katastrofie zginęły 43 osoby, a w drugiej było 35 ofiar śmiertelnych. Oba samoloty należały do linii lotniczych BOAC, które zdecydowały się na uziemienie całej swojej odrzutowej floty. Gdy 8 kwietnia 1954 roku kolejny samolot uległ katastrofie i zginęło 21 osób, loty wszystkich egzemplarzy De Havilland Comet zostały wstrzymane. Przeprowadzono też długie oraz bardzo skomplikowane śledztwo, któremu udało się ustalić przyczynę problemów. Była nią hermetyzowana kabina. Przy dużej prędkości i wysokości jej elementy miały się zużywać. Powstawały wtedy pęknięcia, które z czasem doprowadzały do rozpadnięcia się całej maszyny. Żaden uziemiony Comet już nigdy nie wzbił się w powietrze. De Havilland błyskawicznie rozpoczęło pracę nad nową wersją maszyny, pozbawioną defektu, ale było już niestety za późno. Gdy w 1958 roku do sprzedaży trafił De Havilland Comet 4, musiał zmierzyć się z dużo silniejszą konkurencją. Swoje odrzutowe samoloty pasażerskie budowali już Francuzi, Rosjanie i przede wszystkim Amerykanie, których maszyny były większe i szybsze od brytyjskich. Ostatecznie sprzedano jedynie 76 sztuk Comet 4. Dla porównania, linie lotnicze na całym świecie zakupiły 556 egzemplarzy Douglasa DC-8 oraz 1011 egzemplarzy Boeinga 707. Obie amerykańskie firmy miały wiele nauczyć się na błędach Brytyjczyków i to właśnie dzięki nim odpowiednio ulepszono hermetyzowane kabiny ich samolotów. De Havilland Comet ostatecznie okazał się niestety porażką, ale jako pierwszy odrzutowy samolot pasażerski w bardzo znaczącym stopniu przyczynił się do rozwoju tej właśnie gałęzi cywilnego lotnictwa.